Dzień dobry, witam Was na naszych rozmowach, gdzie będziemy przedstawiać kandydatów na prezydenta. Rozmowy niestety wydłużyły nam się i nie będę Was tutaj zanudzać godziną czterdzieści chyba cały materiał posiada. Dlatego stwierdziliśmy, że podzielimy materiał na dwie części. Gorąco zachęcam do odsłuchania. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na Wolnych Rozmowach. Dziś będziemy rozmawiać o trzech kandydatach na prezydenta. Każdy z nas przygotował informacje na temat każdego z kandydatów, ale najpierw moi goście. Marek Granowicz ze Stowarzyszenia Libertariańskiego.
Dzień dobry.
Kamil Tyrek z Stowarzyszenia KoLiber.
Cześć wszystkim.
No i Konrad Domaga ze Stowarzyszenia Niskie Składki. Każdy z nas przygotował po kandydacie. Ja przygotowałem troszkę informacji o panu K. Kosiniaku Kamyszowi. Kosi... Nie wiem, źle, źle odmieniłem chyba. Ale wiadomo, o kogo chodzi. Chodzi o kandydata Polskiego Stronnictwa Ludowego i to jest koalicja, Koalicja Polska, on się dobrze nazywa?
Koalicja Polska.
Polska, Polska.
Dobrze, dobrze. Przygotowałem tę informację. Kamilu, o kim ty przygotowałeś informację, jeszcze możesz powiedzieć?
Ja przygotowałem na temat Szymona Hołowni.
A ty, Marku?
A ja w ostatniej chwili musiałem zmienić kandydata Trzaskowskiego, który nie posiada programu póki co na, na pana Krzysztofa Bosaka.
Myślę, że ogólnie wybraliśmy sobie takie postacie, które są troszkę czarnymi koniami tych wyborów i też osoby, które mają szansę na pewno na trzecie miejsce, ale też szansę na to, żeby się dostać do drugiej tury. Jakieś tam posiadają szanse. Poza oczywiście pewnymi liderami, czyli Andrzej Duda i Trzaskowski, pochodzący z największych obozów politycznych, to są osoby, które chcą się przebić do tej drugiej tury i zobaczymy, jak im to wychodzi. Będziemy to oceniać, będziemy też oceniać ich program, ale najpierw po-, pozwólcie, że opowiem wam krótką historię o Władysławu Kosiniaku-Kamyszu. <laughs> A więc tak, posiada on trzydzieści dziewięć lat, wykształcenie medyczne lekarskie. E, Kariera jego polityczna jest związana od dwutysięcznego roku z Polskim Stronnictwem Ludowym. Zaczynał dość młodo, bo w wieku dziewiętnastu lat już się pojawił w tym Polskim Stronnictwie Ludowym. Współtwórca Forum Młodych Ludowców. Od dwa tysiące jedenastego roku minister pracy i polityki socjalnej w drugim rządzie Donalda Tuska. Od dwa tysiące dwunastego roku wiceprezes P S L-u i później w dwa, siódmego listopada dwa tysiące piętnastego roku, dwa tysiące piętnastego roku Rada Naczelna P S L powołała go na stanowisko prezesa partii i pełni to, tą funkcję do dnia dzisiejszego. E, Teraz w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku oficjalnie zadeklarował, że będzie się ubiegał o urząd prezydenta Rzeczypospolitej w wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak wygląda nasz kandydat pierwszy, tutaj którego przedstawiamy. Jego hasło wyborcze to jest Nadzieja dla Polski. Zobaczymy, czy tą nadzieją będzie. I przejdźmy do programu, nad którym byśmy mogli już podyskutować. Przed zwiększenie wydatków na służbę zdrowia do sześć przecinek osiem procent P K B, darmowe leki, szczepienia i stomatologia dla dzieci i gdzieś tam jeszcze E, może zaraz znajdę. O, leczenie niepłodności, nie? Takie rzeczy związane tutaj ewidentnie ze służbą zdrowia. Też przy tej, przy okazji tej pandemii bardzo dużo mówi się o służbie zdrowia. I jak, jak uważacie, czy takie zwiększenie wydatków to jest rozwiązanie tego problemu, który się teraz pojawił? Czy to jest dobre podejście? Czy, czy może, nie wiem, wolny rynek, prywatyzacja szpitali to jest jedyna słuszna droga?
W samym programie nie wiem, ale na pewno w odpowiedziach w latarniku wyborczych miał zaznaczone, że jest za możliwością współpłacenia, to znaczy za do, możliwością dopłat do, do lepszej jakości usług medycznych, czyli to przykładowo przy, przy operacji, nie wiem, zaćmy można mieć dwa rodzaje soczewek.
Mhm, mhm.
Obecnie można albo wydać pełną kwotę w prywatnej za tę lepszą, albo, albo zero, ale mieć gorszą.
I uważasz, że to jest dobre rozwiązanie?
I
Że, że tą drogą powinna iść Polska?
tak, uważam, że tak. Uważam, że ten to jakby te dwa stopnie, tak, że albo, albo wszystko, znaczy albo masz gorszej jakości, albo lepszej, ale musisz zapłacić całość, to jest, to jest trochę pomylenie z poplątaniem. Podobnie zresztą e, można się zastanowić nad opłatami za same, same wizyty e, lekarskie, e, które na przykład mogłyby być potem refundowane w części albo w całości, e, zależnie od pojawienia się czy nie, nie pojawienia u lekarza i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tutaj dopływ środków prywatnych do publicznego systemu moim zdaniem byłby, byłby pewnym rozwiązaniem. A jeżeli chodzi o samo, sa, sa, sam napływ pieniędzy publicznych, no to tutaj <clears throat> oczywiście wydaje się, że w Polsce stosunkowo mały procent P K B jest wydawany na system opieki zdrowotnej łącznie też z tym prywatnym. To znaczy, że suma tego, tych dwóch i czterech procent, chyba jakoś tak jest łącznie, to, to dalej jest stosunkowo mało do innych państw, ale na pewno jest, jest, jest tak w Polsce, że w wielu miejscach te pieniądze uciekają.
Mhm. Kamilu?
Teraz się tak właśnie zastanawiam, bo tutaj nawet jest porównanie do kandydata, którego przedstawię za kilka minut, czyli do temat Hołowni, który już proponuje aż siedem procent P K B na służbę zdrowia.
Mhm.
Tylko tam jest inna kwestia, o której później opowiem. I teraz pytanie, czy to nie jest właśnie tak, że szpitale mają w miarę dobre finansowanie, ale mają złe zarządzanie. Tu też kiedyś takie były dyskusje na ten temat, czy właśnie szpitale nie powinny być lepiej zarządzane i pytanie, jak to zrobić. I pytanie, czy takie zwiększenie wydatków to nie jest takie czysto populistyczne hasło, które mówi, że no będziemy mieli super służbę zdrowia, tylko musimy zwiększyć na nią wydatki. Ta kwestia dopłat do lepszych usług medycznych to jest coś, co już wielokrotnie słyszeliśmy od wielu kampanii i myślę, że ta kwestia akurat jest warta rozważenia, ponieważ jest to niejako Dobra, dobra rzecz dla naszego portfela, czyli jeżeli rzeczywiście chcemy skorzystać z tego N F Z-u, bo mamy taką możliwość, ale chcemy mieć te lepsze usługi, to musimy mieć możliwość, znaczy no możemy mieć możliwość, żeby ta usługa była ciekawsza. Dzięki temu, no co prawda nie pójdziemy do prywaciarza, ale być może na tego prywaciarza nas nie stać. I też tutaj była poruszana kwestia, czy prywatyzacja służby zdrowia byłaby słuszna i to jest, myślę, temat bardzo głęboki.
Mhm.
I nie wiem, czy, jak naj-, czy warto go w ogóle teraz poruszać, bo myślę, że idziemy jeszcze dalej niż z tą pierwszą damą.
Dobrze.
Wy-, wyda-, wydaje mi się, że nie. Ja szybko tylko dodam, że to jest o tyle ciekawe, że jakby sama kwestia prywatyzacji, to tutaj mamy bardzo dużo różnych możliwości, tak? Mamy prywatne fundusze ubezpieczeniowe albo same prywatne szpitale i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak jak mówię, że nie pójdziemy do prywaciarza, może i pójdziemy do prywatnego szpitala, ale sfinansowanego częściowo N F Z. To, to jakby
Tak, dokładnie.
No dobrze.
to też w Polsce dużo prywatnych jest działających na podstawie umów z Narodowym Funduszem Zdrowia, nie?
I wydaje mi się, że takie rozwiązanie byłoby bardzo dobre i tak w taką stronę powinniśmy iść, oczywiście też w, w stronę urynkowienia, ale właśnie, a propos takich wolnościowych pomysłów, to też jest ich kilka tutaj. Jest tak, zerowy procent V A T na zdrową żywność. Podniesienie kwoty wolnej od podatku. Nie wiem, jak wasi kandydaci czy o tym wspominają, bo jest o tym dość cicho. Przypominam, jak wyglądały kampanie pięć lat temu, wtedy praktycznie każdy o tej kwocie wolnej się wypowiadał. Mamy też emerytury bez podatku i praca emeryta bez podatku. Tutaj wolnościowe hasła, które się pojawiają. I jak wierzycie w, tą, w te wolnościowe hasła i czy one są dobre? Bo moim zdaniem, no tak. Jak każde wolnościowe.
No to...
Nie no, żartuję, nie, bo to też musi być odpowiednia, odpowiednia ich ilość. Ale to może ja teraz zacznę.
O, proszę.
<laughs> O, tak się...
<laughs> Przydałoby się.
<laughs>
<laughs> Bo tak was wypytuję, a tutaj nic nie powiem. E, jeśli chodzi o kwestię emerytury bez podatku i pracy emeryta bez podatku, jasne, to jest troszkę absurdalne, że rzeczy, za które już płaciliśmy wcześniej podatki, jak, jak pracowaliśmy, że teraz znowu, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że podatek dochodowy po części trafia do samorządów, więc to wszystko musi być bardzo roztropne, bo teraz zabiera, zab- obniżając podatki P I T, czy w ogóle coś kombinując przy tych podatkach, troszkę uderzamy w samorządy i nie wiem, czy to jest dobry, dobra rzecz. Poza tym tak naprawdę przez to, że te emerytury są opodatkowane, to jest to jakieś takie łatwiejsze funkcjonowanie dla państwa. Ja oczywiście jestem za obniżaniem podatków i za to, żeby emerytury były bez podatku dochodowego i emeryci pracowali bez podatku dochodowego. Tylko pytanie, jak wtedy byśmy musieli zmienić właśnie finansowanie samorządów i finansowanie w ogóle państwa, bo mimo wszystko to są dość, no to są dość duże kwoty. Jest sporo emerytów, sporo emerytów, znaczy sporo emerytów może nie pracuje, ale część z nich pracuje, więc te kwoty są naprawdę duże i dla samorządów będzie to bardzo odczuwalne. Podniesienie kwoty wolnej od podatku. Oczywiście tak i w taki normalny, sensowny sposób podniesienie tej kwoty wolnej od podatku, nie tak jak to zrobił trochę Duda, bo to było takie troszkę No, nie, nie do końca według mnie dobrze zrobione, to takie trochę oszukane, że niby podwyższył, ale z drugiej strony nie do końca. Więc takie dziesięć tysięcy kwota wolna od podatku jak najbardziej tak, myślę, że tutaj się zgadzamy. I tutaj też by trzeba się znowu zastanowić nad tym, jak samorządy, bo to też znowu zabieramy z podatku dochodowego, który po części trafia do samorządów, więc trzeba by może wtedy się zastanowić, że może większa część puli z podatków dochodowych trafia do samorządów, żeby jakoś zrekompensować te straty. No i zerowy V A T na zdrową żywność, dla mnie czysto populistyczne hasło. Oczywiście zgadzam się, ale no to jest pod czysty populizm podchodzi. Nie wiem zresztą, czy to nie, to nie jest kwestia z Unią Europejską wtedy się dogadywania, bo to chyba też reguluje w jakiś sposób nam Unia Europejska. Więc z mojej strony to tyle. Kto jest chętny tutaj, żeby coś dodać?
<laughs> Ja chętnie zacznę, bo żebym nie zapomniał. Ja zdecydowanie jestem z, oczywiście za, za obniżaniem opodatkowania w Polsce, natomiast jestem zwolennikiem tego, żeby najpierw iść w prostotę. To znaczy zdecydowanie zamiast zerowego V A T u na, na, na zdrową żywność wolałbym zniesienie jakichkolwiek obniżonych stawek V A T u i zdecydowane obniżenie stawki podstawowej, bo to obniża zdecydowanie koszty jego poboru i wszystkie problemy z nim związane, godziny przeznaczone przez pracodawców, przez przedsiębiorców na to. Jeżeli chodzi o kwotę wolną od podatku, no to powiedziałem, że tak trochę oszukał. Jak dla mnie kwota wolna od podatku w Polsce została zlikwidowana, bo jeżeli mamy kwotę wolną od podatku, która w niektórych sytuacjach może wynosić zero, to dla mnie to nie jest kwota wolna od podatku.
Mhm. Tak, tak, tak.
I tutaj, <clears throat> i tutaj nie jestem zwolennikiem wielkiego podnoszenia kwoty wolnej od podatku, bo raczej wolę bardziej liniowe opodatkowanie, natomiast oczywiście no tak kwota co najmniej tych dziesięciu tysięcy, to jak najbardziej tu się, tu, tu się zgadzam z kandydatem. I pierwsza rzecz, która była poruszona, a to emerytura bez podatku, no tutaj problem poza samorządami, problem jest taki, że znaczy są dwa problemy. Pierwszy, pierwsza kwestia jest taka, że mamy kilka systemów emerytalnych w Polsce, to znaczy w tym momencie, jeżeli mówimy emerytura bez podatku i praca emeryta bez podatku, to rozumiem, że również liczymy emerytowanych policjantów, wojskowych i tak dalej, i tak dalej. Tych, którzy przechodzą na emeryturę znacznie wcześniej. <clears throat> I, i, i tutaj oczywiście to jest pewien problem. No i, no i kwestia jest taka, no, że można by na obronę jakby polskiego systemu podatkowego względem emerytury idzie to, że ten system jest niejako jest spójny, tak? Czyli na, emerytu-, na składki emerytalne idą od kwoty brutto, czyli są podat-, one są raz opodatkowane, tak? Tutaj jak ci mówiący o podwójnym opodatkowaniu się zdecydowanie mylą, bo pienie-, wszystkie pieniądze wypłacane są opodatkowane raz w tym wypadku. To zresztą też z tego się wzięła opłata przekształceniowa O F E, ale to jest inny, <laughs> inny temat. <clears throat> Natomiast oczywiście no przy, Wydaje mi się, że raczej można byłoby się zastanowić nad jakimś większym system, zmianami w systemie emerytalnym i wtedy można dyskutować o kwotach, które są wypłacane,
Mhm.
a nie czterech bilionach długu ukrytego.
Widzę, że kwestia merytoryczna programu została dość szeroko poruszona. Z tego co pamiętam, jeszcze w programie Kosiniaka-Kamysza była kwestia rozwinięcia pięćset plus.
Tak, to chciałem już zostawić na koniec, bo teraz chciałem podać te wolnościowe hasła, żeby później to na kropeczkę dać tą z tymi socjalnymi.
O, dobra. To, to może, to może nie, jeszcze nie będę rozpatrywał tego, co z tym pięćset plus pan Kosiniak wymyślił. Tylko może teraz taka kwestia, na ile te pomysły są właśnie realne do zrealizowania przez pana Kosiniaka, no bo wiadomo też, że potrzeba do tego większości sejmowej, ale też pytanie, na ile te pomysły, szczególnie teraz w dobie koronawirusa i takiego kryzysu gospodarczego, który no może już nastąpił, może nastąpi, też trudno ocenić, co nazwać tutaj kryzysem. Czy te pomysły byłyby dość realne, ponieważ no, każdy z tych pomysłów obniżków podatków, czy też no w sumie tutaj tylko podatków, byłyby bolesne dla naszego budżetu, który i tak teraz już jest dość, można powiedzieć, w biednym stanie. Szczególnie też samorządy, szczególnie samorządy, bo też ich tutaj dotyczy ta kwestia dość mocno, też mają już problemy, o czym wspominały budżety, bo już nawet rok temu, kiedy jeszcze kryzysu nie było, to wiele miast mówiło, że są problemy, brakuje środków. A tutaj jakby nie dość, że dojdzie teraz kryzys spowodowany wirusem, to takie realizowanie pomysłów mogłoby być szczególnie bolesne, więc rzeczywiście ta kwestia szukania jakby nowych źródeł finansowania dla samorządów, przepchnięcia jakichś inaczej pieniędzy byłaby dość ważna, jeżeli chcemy to zrealizować. Nie wiem, czy pan Kosiniak o tym wspominał. Tak naprawdę nie słyszałem. Tutaj może się wypowiedzieć Kordian, czy pan Kosiniak jakoś to tłumaczył. Widzę, że i po minie, że raczej nie tłumaczył tego, czyli to by...
Znaczy, ja, ja, ja postawię tutaj, znaczy przejdę dalej i podsumuję jak w jakiś sposób. No dla mnie to są czysto takie populistyczne hasła, żeby pokazać, że jeszcze trochę wolnorynkowym.
Dobra. No, no tak, tak.
No zerowy V A T, no to jest takie, to nie, to nie jest w ogóle w jego kompetencjach, to tak jak wspomnieliśmy, i większość sejmowa, i dogadywanie się z Unią Europejską.
No tak.
E, podniesienie kwoty wolnej od podatku rzucone, wydaje mi się tylko tak, żeby rzucić, ale to jest jedyna realna rzecz, którą fajnie jakby ktoś poruszył i więcej kandydatów o tym mówiło. Ta emerytura bez podatku to jest w ogóle dla mnie bez przemyślenia tak naprawdę. Bo przy tym systemie emerytalnym to, to, to jest taka, i ty, ty, tych właśnie kwestiach samorządów, dla mnie to jest takie troszkę rzucenie, że, że a, obniżmy podatki, coś bez podatków, żeby tam przekonać wyborców. Troszkę też uderzanie wyborców PiSu, no bo wiadomo, że duża część emerytów, pracujących emerytów głosuje na PiS, no to takie chęć podebrania tego elektoratu. To jest dla mnie tylko i wyłącznie to, a nie żadne wolnościowe myślenie.
Chociaż oni od, ko-, bardzo konsekwentnie od długiego czasu mówią o tym, nie? O emeryturze bez podatku w przypadku P S
Tak,
Tak, tak.
L.
ale myślę, wyda-, wydaje mi się, że to też jest dłuższa walka po prostu o elektorat PiSu. To, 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 to nie, bo to wiadomo, że oni się na tej wsi, gdzieś tam na tych wsiach, mniejszych miejscowościach i średnich miejscowościach walczą tam po prostu o swój elektorat. E, no i to jest takie właśnie, ale dla mnie hasło skierowane w ich stronę. I dla mnie to, że to nie jest wolnościowy kandydat, no to jest kwestia rozwinięcie programu pięćset plus, jeden tysiąc, tysiąc złotych dla dzieci i pięćset złotych dla osób niepełnosprawnych bez progu, pro, progu dochodowego, co pokazuje, że tak naprawdę no, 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 dla mnie ten pięćset plus to jest taki papierek lakmusowy. Jeśli ktoś w stu procentach mówi, że popiera i tak dalej, to taki średni z niego wolnościowiec. Nie.
Prawda.
Nie.
Dla mnie jeszcze gorszy jest zakaz handlu, ale <laughs>
Okej, okej, okej.
ale to można dyskutować. Nie, no tak, no, bo podniesienie do tysiąca złotych to, no to, to, to już jest szaleństwo, tak?
Tak, o tym, czy to jest wolnościowy kandydat.
Znaczy, e, jedyną tak naprawdę możliwością obecnie polityczną w Polsce, by pięćset plus nie było istotne, jest to, że pięćset plus straci na tyle na wartości, że nie będzie już to tak ciążyło budżetu, <laughs> ale niech zostanie kwota pięćset, tak?
Tak, albo ewentualnie jako zwrot podatku, nie? Jako tam coś takiego.
Tak, też był taki pomysł.
Tak, ale nie wierzę w możliwość realizacji tego, znaczy mówię o jakby sytuacji politycznej. Jest taka, że nikt nie będzie wybrany, kto, kto, kto zaproponuje zlikwidowanie. No, Nowoczesna proponowała w formie zwrotu podatku, no gdzie jest, to wiemy.
No okej. E, dobra, e, no to, to, tak wygląda ten kandydat. Później sobie jeszcze o nim porozmawiamy, dla kogo to jest kandydat i czy to jest w ogóle dla wolnościowców kandydat. Na razie jest jakiś już przedsmak tego wszystkiego. Przechodzimy dalej. Chyba Hołownia nam tu wychodzi teraz.
No dobrze, w takim razie Szymon Hołownia.
Co tam o Hołowni powiesz?
No Szymon Hołownia nie ma za bardzo doświadczenia politycznego, jest to dziennikarz, bo najbardziej znany jednak z programu Mam Talent, aczkolwiek miał swoje, że tak powiem, doświadczenie w innych programach. Był dyrektorem programowym stacji Religia T V i niejako deklaruje się jako osoba dość mocno wierząca, jako katolik. Jest wegetarianinem, to też może być ciekawostką, bo mało kto się chwali w takich rzeczach, jeżeli chodzi o wybory. I jego działalność głównie taka, można powiedzieć, prospołeczna opierała się poprzez działanie w akcjach charytatywnych, zbieranie pieniędzy na dzieci z Afryki, więc tu też można powiedzieć, że jest jakaś kwestia organizacyjna w jego talencie. I jeżeli chodzi o jego taki program pokrótce, to takie najciekawsze punkty to między innymi jego propozycja wzrostu płacy nauczycieli do trzech tysięcy ośmiuset netto. Od takiej kwoty nauczyciele mieliby zaczynać swoją pracę i jest to niejako motywowane tym, że przez to więcej osób będzie chciało naprawdę zostać nauczycielem i też jakby zmotywować ich do działania.
Też podobnie jak Kosiniak Kamysz proponował, żeby niejako Senat stał się taką izbą samorządową, a nie izbą parlamentarną. I mimo że jest katolikiem, to może to niektórych zdziwić, ale jest niejako przeciw krytykowaniu środowisk L G B T, jest za kompromisem aborcyjnym, kompromisem aborcyjnym, popiera pięćset plus, więc też jeżeli chodzi o takie wolnościowe kwestie, to może nas to boleć.
No on chyba nic, on o czymś mówi w ogóle w swoim programie takim stricte wolnościowym?
Popiera podnoszenie...
Coś takiego wy, wy, wypływa tam?
Właśnie za bardzo nie znalazłem, tylko można, jeżeli chodzi o takie obniżenie podatku czy też opłat, to dotyczy to kryzysu obecnego i tutaj proponował między innymi, no niestety nie wolnościowe, ale podwyższenie zasiłku dla bezrobotnych do dwóch tysięcy złotych, ale przez sześć miesięcy, odroczenie podatków na sześć miesięcy wszelkich dla przedsiębiorców, którzy mieliby problemy z obecnym kryzysem. I też proponował, aby zwiększyć taką transzę, która jest przekazywana dla samorządów na czas wirusa. Więc no tutaj za dużo jakby kwestii poza tym odroczeniem podatków na sześć miesięcy nie było. Większość, że tak powiem, spraw jest dość, no nie tyle co populistyczna, co socjalistyczna w pewnym sensie. No bo podwyżka na przykład zasiłku dla bezrobotnych do takiej kwoty może w pewien sposób przerażać niektórych. I jako ciekawostka on też, tak jak wspominałem, proponował siedem procent P K B na N F Z, ale w tej kwestii proponował, aby zorganizować referendum, które miałoby niejako zdecydować, czy zwiększyć składkę zdrowotną. W przypadku zwiększenia składki zdrowotnej od razu też zwiększana jest jakby nakład na N F Z.
Okej.
I może ktoś chce ocenić ten program?
<clears throat>
Eee,
I osobę oczywiście.
słucham?
Znaczy...
Żeby ocenić program i osobę.
I osobę. Eee, Szymon Hołownia, e, ja jeszcze tylko tak, tak dodam, chociaż to może na koniec, żebyśmy powiedzieli, ja z tego co pamiętam w Latarniku, nie wiem czy gdzieś jeszcze mówił o tym, że popiera zwiększenie podatków dla osób najlepiej zarabiających. Eee, jeszcze tylko bym dodał, on, nie wiem, czy chyba nie wspomniałeś o tym, że on też chyba parę książek napisał, całkiem popularne były nawet.
To
Eee, jak na stan polskiego czytelnictwa, nie? <laughs> Eee, tutaj faktycznie, e, nie wiem, można by po- powiedzieć o tym kandydacie, że to takie mocne centrum. <laughs> Tak naprawdę trudno, to jest jeden z tych kandydatów, o którym trudno coś więcej powiedzieć z tego powodu, że on jakoś, chyba tak jakoś mało mówi stosunkowo o tym programie swoim.
Mhm.
I, i, i to jest u niego to, to, takie problematyczne.
Znaczy ja się zastanawiałem, czy w programie się pojawi czytanie konstytucji, bo ostatnio przecież był z tego znany, że, <laughs> że czyta konstytucję i tutaj wzrusza się dość mocno. Ja jestem zdziwiony bardzo mocno, jak tam śledziłem różnego rodzaju sondaże, jego wynikiem, bo z mojej perspektywy on na początku tak, wyglądał na takiego czarnego konia, taką osobę, która, taka świeża krew, tak, bo to, to jest, to był nowy kandydat, wszyscy inni są tak naprawdę w jakiś sposób związani z polityką, tak, ale tutaj on wyrasta jak ktoś nowy, ciekawy, tam powiedział, że chce być z, za wieloma takimi kompromisami, że chce być profesjonalny i tam te referenda i wszystko tak dalej, tylko później właśnie z czasem jego kampanii nagle doszło takiego wielkiego gdybania. To mi się podobała, była taka audycja gdzieś tam kiedyś, że on powiedział, że ma dość gdybologii, a później jak go pani o coś pytała, to mówi, no nie wiem, to trzeba ekspertów spytać, to może referendum, to coś tam. Brak konkretów i, i to myślę, że jest dużą tutaj słabością. No na pewno jest to tak...
Ja tu
No.
znalazłem, że takie akurat idealne nawiązanie do Kosiniaka-Kamysza jest przeciwnikiem podwyższania pensji minimalnej w przeciwieństwie do, do Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Okej, okej.
Mów, tak, żeby to znaleźć na obronę, e, będę jeszcze szukał.
Nie, no jasne, do mnie ten, do mnie ten kandydat nie przemawia. Znaczy, powiedzmy tak, program ma najlepszy, ale ten program nazywał się Mam Talent. I... <laughs> I tyle. Jeśli chodzi o jego program polityczny, on, nie wiem, czy to jest w ogóle sformalizowane jako program polityczny, czy raczej jako takie...
Nie, nie. Na jego stronie mm, znalazłem, można powiedzieć, takie e, odnośniki do jakichś jakby jego własnych artykułów, nawet nie wiem, jak to nazwać, gdzie opisywał, co sądzi na jakiś temat.
Okej.
I to nie było jakby określone jako jakiś taki zwykły program, tylko jakby takie, nie wiem, artykuły, jakieś jego felietony, co o tym sądzi.
Mhm.
I naprawdę trudno było jakiekolwiek znaleźć punkty programowe, jeżeli chodzi o pana e, Hołownię, co było też ciężkie dowiedzieć się, za czym on w ogóle jest.
No, jeśli... Jeśli chodzi też o jego doświadczenie takie, bo czy to byłaby osoba, która posiada takie doświadczenie, że byłby dobrym prezydentem? No w mojej perspektywie nie, no nie, chociaż ma doświadczenie dziennikarskie, co jest takie, że mógłby się gdzieś potrafić jakieś wyjazdy zaplanować, tam fajnie na tych wyjazdach wypadać, tak powiedzmy. E, ale tak politycznie, no nie wiem, nie, po prostu ja, ja do mnie jakoś nie przemawia, nie wiem, z czego wynika jego duże poparcie, chyba tylko ze takiej świeżości i, i z tego, że jest taki neutralny w, w wielu kwestiach, przez co on był taką najlepszym wyborem w pewnym momencie dla ludzi, którzy nie chcą głosować na PiS. Może, może tak, bo to, to, to tak trochę na niego patrzyłem.
Znaczy to jest konserwatysta, który, który jest bardzo delikatny w wielu kwestiach. Właśnie ta neutralność, znaczy to, to, że tak naprawdę może nie znajdziesz wiele punktów, z którymi się bardzo gdzieś zgadza z nim, natomiast wiele osób znajdzie mało punktów, z którymi się zdecydowanie nie zgadza.
Mi się wydaje, że dopóki się nie pojawił Trzaskowski, to on i Kosiniak Kamysz, ale może troszkę bardziej on, wyrastał na takie najmniejsze zło. Że jeśli nie chcemy PiSu, no to to jest takie najmniejsze zło i wiele ludzi po prostu tak widziało przy spadającej Kidawie Błońskiej ciągle w dół, no to było takie poszukiwanie, kto może ewentualnie powalczyć z Dudą i on chyba troszkę na taką osobę wyrósł i stąd było, stąd było jego takie poparcie, a nie z tego powodu, że on jest jakimś liderem i rzucił jakieś takie hasła, które porwały tłumy na mury tam.
To znaczy Hołownia to taki troszkę, można powiedzieć, taki Kukiz w sumie, jakby nie patrzeć, czyli też osoba znikąd, która się wzięła, nagle się pojawiła w polityce.
Teraz związki partnerskie też.
Choć Kukiz trochę działał jeszcze w dwa tysiące czternastym, nawet wcześniej działał w ruchach Jongów i w Sejmiku, ale
Tam w sejmiku chyba był.
Tak, w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
jednak jego popularność jako, jako polityka nie była jakaś taka wielka. Startując za prezydenta też nagle znienacka wywinął wynik dwadzieścia procent, więc było to dość dużym zaskoczeniem, szczególnie, że pierwsze sondaże, czy też nawet te, które były miesiąc przed końcem wyborów, przewidywały, że jego wynik będzie raczej jednocyfrowy. Więc też pytanie, czy to nie jest tak, że na Hołownię głosuje elektorat ludzi, którzy są no, niezadowoleni z tego, co się dzieje w Polsce, ale wszyscy inni kandydaci z racji, iż mają jakieś poglądy, bo tutaj bym powiedział, że Hołownia za bardzo poglądów nie ma, bo jest wszystkim neutralny, że to nie jest to, tak jak mówiliście, takie najmniejsze zło. I też bardzo mnie zdziwiło to, że w czasie tego, że powiem, tej klęski Kidawy Błońskiej, słupki sondażowe pana Hołowni znacznie skoczyły do góry, a teraz, gdy pojawił się Trzaskowski, to jego słupki są dość stabilne, a w dół znowu spadł Kosiniak Kamysz, więc też jestem ciekaw, czy ten wzrost rzeczywiście miał związek z Ho-, przepraszam, z panią Kidawą Błońską, czy po prostu rzeczywiście Hołownia jakimś sposobem przekonał tych wyborców.
No zobaczymy, tutaj pierwsze
I jak wyborców?
Tutaj to by trzeba było mieć, czy trzeba było mieć nie, sondaże łącznie z przepływami wyborców, no bo tutaj jednak jak jest, <clears throat> nawet jak jest stabilny słupek, to on może, może oznaczać, że, że część przeszła, nie wiem, od Dudy na Hołownię, od Hołowni na Trzaskowskiego i tam takie różne, nie?
sondaże się tylko pojawiają.
W sensie ruchy tutaj mogą być wielowymiarowe. No jednak wejście Trzaskowskiego do gry, no to była na tyle duża zmiana, że ona mogła zmienić poparcie praktycznie każdego kandydata, może z wyjątkiem, nieważne.
No trudne.
Żółtka?
<laughs>
Żółtka co?
Tak, e, dokładnie. E, pana Jakubiaka, pana Żółtka i, i, i pana Bosaka. Nie, nie wiem. E, politologiem nie jestem. <laughs> Natomiast no mówię, no to jest dokładnie e, wie, wiele kwestii, o których się gdzieś, gdzieś mówiło tutaj w programie jest, czyli podniesienie wydatków na, na, na system opieki zdrowotnej, e, jakieś róż, różne inne drobiazgi. E, natomiast <clears throat> nie ma nic bardzo wyrazistego. Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że to jednak jest prezydent. To znaczy Pytanie, jakiego prezydenta chcemy mieć, tak? Może niektórzy stwierdzili, ok, to będziemy mieli prezydenta, który się dobrze prezentuje i umie mówić, a tak naprawdę to niech wszystkim się zajmą inni. <clears throat> Też, też gdzieś widziałem, że, że w pewnym miejscu programu ma gdzieś zawartą te, to, taki pomysł PiSu o tym, że więcej miejsc na studiach medycznych, ale wtedy papierek, że trzeba zostać w Polsce i, i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
To tak, to, ta, taką ciekawostkę ktoś gdzieś znalazł u niego.
Okej, okej. No dobra, to myślę, że mamy tutaj w miarę omówionego. Przejdźmy do naszego ostatniego tutaj czarnego konia, Krzysztofa Bosaka. No nie do końca, bo o Krzysztofie Bosaku będziemy mówić na następnym materiale, dlatego śledźcie nas na naszych fanpage'ach Niskie Składki oraz na naszym kanale na YouTubie. Trzymajcie się na następnym, do następnego materiału.